Czy deweloper może doliczyć do powierzchni użytkowej lokalu, a zatem do powierzchni, od której nalicza cenę, powierzchnię zajmowaną przez ściany działowe? Tak, może, ale powinien poinformować o tym nabywcę lokalu w umowie deweloperskiej, a wcześniej w prospekcie informacyjnym. Wprawdzie orzecznictwo sądów powszechnych oraz Sądu Najwyższego nie jest całkiem jednoznaczne odnośnie do sposobu obliczania powierzchni użytkowej lokali, to panuje w nim zgoda, że brak zawarcia w umowie deweloperskiej informacji o tym, że powierzchnia pod ścianami działowymi będzie doliczana do powierzchni użytkowej lokalu, kreuje po stronie nabywcy roszczenie o zwrot nadpłaty. Stanowisko takie akceptuje nawet U O K I K, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do mailowego lub telefonicznego kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.